Dzień dobry.
Cześć.
Na początku odpowiemy sobie. Yy...
Dlaczego sadzonek?
Sadzonki. E, miały być odcinki, e, ale jak człowiek odcina, to mu ubywa. E, a my chcemy, żeby wzrastało, żeby był wzrost, e, więc chcemy coś zasadzać. E, taki mój ulubiony coach powiedział, że e, człowiek ma w życiu swoim ogród do uprawiania. On sam e, jest takim ogrodem. E, I chcemy Wam zaproponować, żeby w tym ogrodzie zasadzić to i owo e, i cieszyć się potem tym, co, tym, co urośnie, bo owoce mogą być szalone.
Problem w tym, że sadzonki nie wszędzie urosną i, i trzeba spełnić kilka warunków, żeby roślinka urosła. Otóż y, miejscem, w którym na pewno roślinka nie urośnie, jest pustynia. Problemem jest taki, że, że część z nas żyje na pustyni, słyszymy o pustyni w mieście, y, pustyni duchowej. Często nasze życie przypomina pustynię. Y, część z, z nas może miało doświadczenie w swoim życiu wspólnoty, jakiejś oazy, y, miejsca, gdzie jest życie, jest wzrost, są radośni ludzie, są relacje, są przyjaźnie. Część osób może w ogóle nie, nie doświadczyło nigdy bliskości innych osób i nie doświadczyło wspólnoty, nie doświadczyło ciepłego i fajnego kościoła, może tylko drętwej parafii, kiepskiego księdza katechety, który, który krzyczał, wymagał albo szydził. Ktoś mądry powiedział, że na pustyni jedyne miejsce, na pustyni nie ma życia. Jedynym miejscem, gdzie jest życie na pustyni, jest oaza, czyli tam, gdzie jest woda. Rośliny na pustyni, rośliny na pustyni rosną tylko tam, gdzie spod skorupy ziemskiej wytrysnęła woda, źródło, podziemne źródło, które dało życie roślinom, gdzie schroniły się zwierzęta i gdzie mieszkają ludzie. Tylko tam mieszkają ludzie na pustyni. Żaden normalny człowiek nie, nie, nie próbuje szukać życia w innym miejscu niż tam, gdzie jest woda i tam, gdzie jest, tam, gdzie jest oaza. Tymczasem y, część ludzi próbuje żyć tam, gdzie żyć się nie da. Y, wychodzą na pustynię, szukają nowoczesności, nawet jeżeli byli we wspólnocie, nawet jeżeli doświadczali tak zwanego życia pod kloszem. Część osób mówi, że życie we, we wspólnocie to jest takie trochę życie pod kloszem, bo wszyscy są mili, dobrzy, ale to tam dalej za zakrętem jest prawdziwe życie. Tam, tam jest praca, kończymy szkołę, kończymy studia i szukamy nowoczesnej pracy, garniturów, białych kołnierzyków, pracy w korporacji i, ta, i myślimy, że tam złapiemy życie i świat za nogi.
Mhm.
Tymczasem, jak, jak wiemy od osób, które pracują w korporacji, oni nazywają ten świat Mordorem. A Mordor to jest miejsce, gdzie Sauron dręczy orki. A jak ktoś czytał Władców Pierścieni, to wie, Władcę Pierścieni, to wie, że Orkami stały się dręczone do nieprzytomności elfy, czyli piękne, jasne istoty. Stały się potworami, którzy orają w Mordorze. Tak mówią o swoim świecie pracownicy korporacji. Ale część chrześcijan uważa, że to jest fajne życie i, i, i może być tak, że ktoś polubi to życie. Tak?
Jasne, jasne. Pewnie, że...
Co, co zrobić z osobą, która, która powie, ale mi pasuje życie w korporacji. To jest fajne i nowoczesne. Pytanie, czy mówi to zanim doświadczyła tego życia, czy mówi to żyjąc w tym życiu. Tak?
Tak, ja myślę, że to wszystko zależy od tego, w którym momencie życia takie pytanie sobie zadajemy. Ale ja myślę, że dzisiaj fajnie byłoby popatrzeć na siebie dziś, w jakim momencie jestem i co mnie otacza. Czy, czy świat, w którym żyję, to jest właśnie piękny, kwitnący ogród i, i, i wszystko w nim owocuje, jest w każdym momencie dostęp do źródła, nie cierpię na żadne pragnienie, czy wręcz odwrotnie, czy, czy wokół mnie jest posucha i, i tak naprawdę ciągle pragnę i nie mogę się, i nie, nie mogę się nasycić i, i szukam, szukam gdzieś wody, szukam jakiegoś źródła i nie mogę go znaleźć. I zadajmy sobie dzisiaj takie pytanie. Gdzie jestem? Jaki jest świat, który mnie otacza? Czy tęsknię za czymś? Za czym tęsknię? A, a jak zobaczymy, gdzie jesteśmy, to może gdzieś wyruszymy, może zasadzimy coś jeszcze. Jeżeli masz ogród wokół siebie, to my cię zaprosimy do tego, żebyś coś jeszcze w tym ogrodzie zasadził. Coś, być może coś nowego, a może upiększył to, co już masz. A jeśli masz wokół siebie pustynię i suszę, to wtedy spróbujemy coś z tym zrobić, dowiercić się do źródła a, i sprawić, żeby coś wyrosło.
Ktoś, ktoś powiedział, że yy, zadowolony z życia człowiek się nie nawróci. Tylko osoba, która czuje pragnienie, się nawróci. Pan Jezus powiedział, że nie przyszedłem do tych, którzy się dobrze mają, którzy są zdrowi, tylko do tych, którzy się źle mają. Jeżeli człowiek, człowiek czuje pustkę jakąś, albo czuje jakiś brak, niedosyt w życiu, to ma szansę na zmianę, na dobrą zmianę w życiu, na, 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 na to, żeby coś, żeby coś było lepiej, żeby coś się poprawiło. Jeżeli komuś jest dobrze tu, gdzie jest, to nie ma potrzeby niczego zmieniać. Celem życia jest osiągnąć szczęście, a najlepiej szczęście wieczne. Jeżeli ktoś widzi szczęście w tym, co robi teraz, to nasze gadanie niewiele jest, niewiele jest potrzebne. Tak? Może, można nas nie słuchać.
<laughs> No to zachęciłeś. <laughs>
Ale jeśli ktoś chce sadzić y, ogród, niech bierze sadzonki i sadzi, a potem podlewa wodą, bo tylko woda daje wzrost.
Do zobaczenia w następnej sadzonce.